Cześć, dziś Wam pokażę, jak dodać wypełnienia Waszym ścieżkom perkusyjnym. Intro. WESPRZYJ mnie na patronite.pl. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Bonifacy, a to jest kolejny odcinek Self Made Tips jak co wtorek o 18. Tyle, że dzisiaj pokażę Wam, jak uzyskać takie pełniejsze, bardziej wysycone brzmienie ścieżek perkusyjnych. Chodzi mi tutaj głównie o perkusjonalia, bo one najlepiej w tym przypadku działają. Jeśli zastanawialiście się, jak topowi producenci uzyskują ten taki pełny, tłusty rodzaj brzmienia, jeżeli chodzi właśnie o shakery, hi-haty, tamburyna i tak dalej, to dzisiaj myślę, że dam Wam jakąś wskazówkę w tym kierunku. Przejdźmy zatem do rzeczy. Moi drodzy, tutaj mamy przygotowany taki oto loop, perkusja z basem, nic specjalnego, posłuchajmy sobie. I to, co jest kluczowe, dzisiaj chcemy doprowadzić do sytuacji, w której nasze shakery i nasze hi-haty będą brzmiały po prostu troszeczkę tłuściej, troszeczkę więcej będą zajmować przestrzeni w miksie, bo po prostu fajnie nam to te pętle wypełni. Zatem spróbujmy to zrobić, moi drodzy. W tym celu wykorzystamy biały szum. Myślę, że część z Was już może ten trik znać, część pewnie dopiero się z nim zapozna dzisiaj. Moi drodzy, uruchamiamy sobie biały szum. Sam w sobie ten dźwięk nie jest specjalnie przyjemny, ponieważ zawiera po prostu spektrum wszystkich częstotliwości. I dodany w taki sposób raczej nie będzie nam sprawiał radości, tylko będzie nas irytował. To jest taki szum, który słyszymy na przykład podczas zmiany audycji w radio, czy tam stacji radiowej, więc on nie jest specjalnie przyjemny. Natomiast można z niego skorzystać w momencie, kiedy mamy odpowiednie podejście do miksu. Moi drodzy, jeżeli chcemy na przykład dodać za pomocą białego szumu właśnie takiego wypełnienia ścieżkom perkusyjnym, tutaj mam na myśli głównie właśnie te takie perkusjonalia, talerze, czyli tutaj w tym przypadku hi-hat i shaker, musimy w pierwszej kolejności wysłać sidechain, czyli podpiąć niejako właśnie te nasze ścieżki do białego szumu i w tym wypadku musimy po prostu kliknąć tę małą strzałeczkę w tym miejscu i nie robić nic więcej. Teraz przechodzimy sobie na kanał białego szumu i tutaj, moi drodzy, musimy sobie załadować Fruity Limiter, który ma też tryb działania kompresji. W tym momencie przejdźmy sobie na zakładkę kompresji. Jako sidechain wybierzmy właśnie kanał perkusjonalia, który tutaj sobie podpięliśmy. No i clue teraz to jest tak naprawdę manipulowanie tymi gałkami, które mamy. Na początek zmniejszę troszeczkę gain, być może w ten sposób. I teraz to, co będziemy robić, to będziemy ekspandować sygnał białego szumu, żeby uzyskać optymalne efekty. W tym celu zmniejszam threshold, tak żeby chwycił nam nasz biały szum. I teraz ratio zwykle kierujemy w tę stronę, czyli zwiększamy po to, żeby kompresować. My natomiast chcemy ekspandować, więc kierunek jest odwrotny.
No i tak jak słyszycie, już zaczyna nam korespondować ten biały szum wraz z shakerem i hi-hatem. Teraz głównie będziemy skupiać się na release, sustain i ratio, na tych trzech parametrach, w zależności od naszych oczekiwań. No i teraz optymalnie spróbujmy dopasować poziom tego białego szumu do tego, co chcemy otrzymać. I zobaczmy sobie porównanie bez i z białym szumem. Bez, z. Myślę, że możemy troszeczkę dodać. Jeśli chcemy usłyszeć ten efekt tak naprawdę, to dopiero teraz chyba jest to słyszalne. W troszeczkę agresywniejszej wersji teraz. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Tip wydaje mi się ciekawy, oby służył Wam jak najczęściej. Trzymajcie się i do następnego.
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.